Zadaniem, które sobie postawiłem już od dłuższego czasu, podczas studiów, jest rozszerzanie pola architektury w tym sensie, że jest jakby poszukiwanie miejsca człowieka w tej biosferze, na tej planecie.
Das ist die Temperaturfrage wahrscheinlich. Otóż te badania miały być prowadzone pod wodą.
Podobna technologia pokazana na ważnej wystawie Ars Electronica, która została nagrodzona tam w 2007 roku. Pokazana kamerą, która znajduje się w środku tego balonu i z góry, gdzie wlewamy właśnie ten żel, otaczamy ją w basenie i tworzymy nową błonę. Ideą moją jest właśnie, żeby tworzyć tą przestrzeń, żeby właśnie ta żelująca przestrzeń, na której żyją rośliny, była już przestrzenią samą w sobie. Istnieje w środku tej kuli istnieje rodzaj symulacji stanu nieważkości, że rośliny, które tam rosną w środku, nie zdają sobie sprawy, gdzie jest góra, gdzie jest dół. I to właściwie prowadzi do takiego idei przestrzeni w przestrzeni kosmicznej. Oczywiście zdajemy sobie wszyscy sprawę, że ta dynamika takich systemów jest zupełnie innym pojmowaniem przestrzeni niż my znamy na naszej planecie. Ale wzorze kosmiczne korzystać do takich celów i ławice takich zarodków bakterii różnych i żyjących wysłać w przestrzeń kosmiczną.